Cud jest w nas, to jest ten czas, miłości blask, dziś cały świat. Poczuj ten żar, odmień cały rok, serce nie gra. Zrób jeden krok.
A dzisiaj czeka na nas wyjątkowy dzień, bo ruszamy na jarmark, prawda?
I tam jest Mikołaj!
I będzie Mikołaj, i będzie tyle atrakcji. W ogóle to jest tak przepięknie, że musicie to zobaczyć.
No i widzicie, nawet tutaj jest. Nawet tam. A tam coś jest.
Misia, co znalazłaś? Kolejną skrzynię? Meliska zbiera pieczątki w hotelu.
Widzicie?
No, to teraz otwórz i zobacz, czy jest pieczątka. Jest?
Jest.
Jest. To co, mamusia, pomożesz jej przybić pieczątkę?
Dobra. A co będzie to? Tu, misieczku. I mocno. Jak ty...
Poszło.
Jak ona potrafi pięknie.
Brawo. To co, idziemy dalej?
Jeszcze zostały nam dwie.
Ja jeszcze mam naklejkę.
O, jeszcze po naklejkę idziemy.
Tutaj, e, tutaj pieczątkę przybijemy, to po prostu poprawimy, a tutaj będzie naklejka.
A, dobra.
Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Czyli tu jeszcze
Powiem ci, że przypomina mi się nasz challenge w Pradze. I Meliska jest zdecydowanie w grupie białych albo czarnych, a ty jesteś w grupie czerwonych, prawda?
Ja mam na wszystko czas, dokładnie.
Ty robisz content i dobrze się bawisz.
Ja już chyba znalazłam moje ulubione stanowisko. Zobaczcie te kokardy. Szukałam takiej w tamtym roku, nie znalazłam. A zobaczcie na to, jakie piękne.
Meliska ma dzisiaj challenge, zanim się jarmark zacznie, żeby zebrać wszystkie pieczątki. Chodź, pomogę ci poszukać, chodź. Czekaj, skrzynia zabaw. Skrzynia zabaw.
To jest skrzynia.
To było gdzieś na zewnątrz, dobra. To my musimy teraz tu, bo wy przybiłyście odwrotnie. No. No szukaj. Ja już chyba widzę, ale szukaj. Tutaj były szachy, teraz są specjalnie do przodu przeniesione.
Gdzie one są?
No idziesz dobrze, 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 prosto, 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 jeszcze prosto, prosto.
Szukaj skrzyni, misia.
Szukaj skrzyni. Trochę w lewo, trochę w lewo, trochę tu, misia, tam, tam.
Ja widzę bardzo daleko.
A tak, tak daleko nie. I teraz uważaj, stop i szukaj. Szukaj. Co tam jest?
Już tak.
Czy tu będzie? Jest? Mamy to! Dobra. To przybijamy. Tatuś ci, po... Tatuś ci pokaże gdzie tym razem. Czekaj. To będzie tutaj.
Wiem.
O, będzie.
Słuchajcie, to jest normalnie tak super zabawa, taka jak podchody, coś takiego, nie?
Tak.
My się tak super bawimy razem z Meliską, nie?
Idziemy, idziemy, idziemy dalej. Nie? Ze względu na to, że uważam, że magia tego miejsca będzie wieczorem. Teraz pokazujemy wam tutaj dziedziniec. Idziemy szukać e, rzeźby.
Jesteś pewny, że to tutaj, tatuś?
Yy, pe, pewny nie jestem na sto procent, ale gdzieś tutaj. Tak, jestem jednak pewny, widzę to już.
Mamy ostatnia pieczątka.
A drugą?
Czekaj, jeszcze pokażę gdzie.
Tutaj?
Czekaj, czekaj, czekaj. Szklarnia, tu. Mhm. Tu.
A dlaczego nie tutaj?
Tutaj. No bo tu jest huśtawka, której nie ma. Tu.
Huśtawka jest na recepcji schowana specjalnie, to na samym końcu.
No, chodź. Mocno.
Czy to jest ostatnia pieczątka, której szukaliśmy?
Nie udało się.
Czekaj, no.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Honest is the rise, open sleigh.
Mother
Hey.
Feliz Navidad. Misia, śpiewaj.
Espero
Año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. No.
Żeby już była pełna dokumentacja.
I zdjęcie też mamy, pokażemy.
A be, znajdzie, bo te, te, te domki nie mają numerek, jest tutaj zaraz przy...
Jest. Tak.
Tu, o, proszę bardzo.
Jeszcze zdjęcie musimy pokazać.
Wow.
Ja to zdjęcie robiłam.
Proszę bardzo.
Zadowolona jesteś, że udało się?
Czekajcie, bo to na twoim telefonie chyba mam to zdjęcie.
Ty jeszcze dostaniesz nagrodę? Wow.
Brawo, proszę, brawo.
Wow, medal prawdziwy.
Brawo, a to jest na pamiątkę dla ciebie.
Misia, na kogo czekasz? Na kogo czekasz? Powiedz. No powiedz.
A my już, słuchajcie, jesteśmy w miejscu, gdzie za chwilę będzie Święty Mikołaj. E, czy opłacało się, czy opłacało się spieszyć tutaj?
Czekamy na Mikołaja.
Meliska?
Mikołaja.
Meliska, opłacało się nam spieszyć?
Ale tak myślałam.
A pokazać ile jest osób za nami już? Chodź. Trzy, dwa, jeden. Zobacz teraz do tyłu. Zobacz do siebie.
Damian
Patrz. Patrz. <laughs> Czyli opłacało się przyjść szybciej, prawda? My tu biegliśmy, powiedz, że my tu biegliśmy.
Wezmę Damiana na...
Tak? Nie? A, no bo ja cię dźwigałem. No dobra, to...
Że biegliśmy.
Biegliśmy.
Idzie, idzie. Ale widać tak.
Beczku, coś ty tak tu się rozgościł?
Słuchajcie, te jarmarki w Pradze, jarmarkami w Pradze, ale w Polsce też jest pięknie.
Cały dzień harfą Jezuska męczysz. Ledwo mały pościł.
Meliska jest zaczarowana.
A co ty tam wiesz, pastuszku głupta?
Cicho, cicho, pastuszkowie.